Słuchajcie, dzisiaj to może tylko taka dogryweczka, taka aktualizacja do tego, co nagrywałem w nocy. Mianowicie sprzętów u Kuby i Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt. Także ze sprzętami u Kuby to kondory prawdopodobnie dzisiaj już do mnie wyruszą. To może jutro albo pojutrze będą. Do piątku raczej powinny być na pewno. A hmm, z Diorką okazuje się, że jest poważniejsza sprawa, że to jednak nie jest potencjometr, być może tam jakiś mostek, końcówki mocy czy coś, jak to Kuba mówi. No spróbuję poszukać na giełdzie części do tego, bo no, trzeba już to naprawić jak można. Najwyżej nie będę tego zarzynał, bo to stary sprzęt, byleby grało na takim poziomie jak z P M dwadzieścia dwa, tyle że yy, przez Diorkę, bo wiadomo, tutaj to jest w kombinowany sposób z P M dwadzieścia dwa na dwie pary kolumn leci, a tam na Diorce będą grały same bluesy na wszystkich swoich własnych głośnikach, bo tutaj bluesy robią za basy, kto nie pamięta, tylko i wyłącznie. Reszta to jest ten nisko, znaczy wysoko średniotonowy z kolumn od P M dwadzieścia dwa. A wracając do Sharpa, to jak wspominałem, że ten bas, yy, po włączeniu tego podbicia wzrasta tak nieznacznie, minimalnie o jakieś dziesięć procent, no to też zapomniałem, bo rano nieprzytomny byłem, że, y, subwoofer, który jest z tyłu, robi większe wrażenie, kiedy się postawi go gdzieś pod ścianą i wtedy ten bas się od niej odbija, czyli nawet tutaj, tak jak teraz postawiłem na wersalce, podbicie od razu jest o wiele większe niż tak, kiedy się go trzyma w powietrzu czy na kolanach, niż ustawiony pod ścianą czy nawet na wersalce od jakiejkolwiek powierzchni ten bas, żeby się odbijał, to to podbicie już jest znaczne. Myślę, że teraz nawet w telefonie będzie to słychać. Zobaczcie, teraz wyłączone jest podbicie i włączę za chwilę. Pyk. No sporo tego basu dochodzi. Znowu bez basu. A bez basu też jest niegłupio, tylko tak lekko właśnie te dziesięć procent mu brakuje. No ale ustawiony pod, pod właśnie jakąś, y, powierzchnią, która odbija dźwięk, ten bas wzrasta o jakieś trzydzieści procent, a nie tylko dziesięć procent. Pyk. Ale zobaczymy na następnym nagraniu, bo to już się kończy, także najpierw wyłączę bas
What you gonna tell your dad?
i trochę pogonię, bo to się rozkręca.
We're gonna make your
O, teraz taki basik mamy bez subwoofera i załączamy subwoofer. No teraz słychać wyraźnie tą różnicę. Bardzo ładny jest ten basik, jak na taką skrzynkę plastikową, to super mi się ten Sharpik podoba. Ciekawe, czy on, nie no, raczej nie ma podjazdu do y, Philipsa tego Turbo Bass, bo Turbo Bass tak podchodzi bardziej pod Hitachi, ale no nie wiem, nie pamiętam, czy ja takiego zestawienia nie robiłem, ale chyba nie, bo jednak, jednak Turbo Bass był dużo mocniejszy, ale chyba nie grał aż tak ładnie, tak detalicznie. Też bardzo ładnie, ale no też by było takie ciekawe zestawienie. Jakby zrównać na przykład bas, tutaj dać z podbiciem, a w Turbo Bass trochę zmniejszyć i porównać samą estetykę brzmienia. Może nawet skoczę po tego Philipsa do pracy, tylko zobaczę, kto tam jest na zmianie. Także obróciłbym w piętnaście minut, bym go przywiózł, bo i tak tam beze mnie leży, ja jestem na urlopie, nikt go tam nie używa. Mógłbym go przywieźć do garażu, także chyba spauzuję i skoczę po niego. Kogoś tam najwyżej obudzę, jak, jak śpi zamiast stróżować. Także będzie niespodzianka, zaraz wracam. I dobra, miała być tylko aktualizacja z poprzedniego filmu, a w trakcie nagrywania wpadłem na nowy pomysł i zrealizowałem od razu. Dobrze, że deszcz nie padał, bo właśnie tą hulajnogą przywiozłem tego Turbo Bassa. No on jest sporo większy od tego Sharpa, także musiałem jechać ostrożnie. Mam tutaj i kabelek zasilający, i A U X, bo sobie słuchałem, a do tego A U X-a to jeszcze podpięty moduł Bluetooth, Bluetouch. Zobaczę, czy ten moduł tutaj jest, czy na pewno nie, nie zginął. Jest moduł, jak widać. Hmm. Także w takiej postaci on może służyć też jako głośnik e, przenośny, ale to każdy z tych radiomagnetofonów, który ma A U X, może w taki sposób służyć. Także na chwilę spauzuję, schowam hulajnogę, rozplączę te kable, podłączę, postawię Sharpa na Philipsa, bo e, Philips jest większy i zaraz wracam. No dobra, mamy to. Hmm. I tak jak widać, Philips jest trochę większy od hmm, Sharpa.
Z tym, że no u, u góry Philips jest trochę węższy, on ma taki kształt trochę, trochę jak Harman, taki odważnik, tyle że pod mniejszym kątem jest ścięty, ale jednak na dole jest trochę grubszy. U góry trochę węższy, bardziej jak Sharp. Przy czym Sharp też ma troszeczkę taki kształt, że na dole jest lekko szerszy, chociaż może nie, Sharp chyba jest trochę równiejszy. Philips na pewno jest trochę ścięty, ale dobra, mniejsza z tym. Ustawiłem tego Sharpa na takich kółkach, żeby tutaj mieć dostęp do przycisków i zobaczmy, czy to działa. Aha, no jeszcze zanim to włączę, hmm, dla przypomnienia, Sharp gra bardzo ładnie, podoba mi się bardziej nawet niż D T siedemdziesiąt pięć, ale gra od niego trochę słabiej, a Philips za to gra trochę słabiej od Hitachi, także to jest przepaść, ale mm, no ja tutaj chcę sprawdzić tylko mm, jakość tego dźwięku, bo jak wiadomo Philips też gra bardzo ładnie, ale będę musiał w nim zmniejszyć bas, żeby się przekonać mm, no na mniej więcej podobnej mocy dostosowanej jakościowo, który będzie grał lepiej, ale ja podejrzewam, że, że Sharp będzie grał ładniej, Philips tylko mocniej. No ale dobra, zobaczmy na tej samej kasecie. Mam nadzieję, że w Philipsie, znaczy no w Philipsie nie będzie trzeba głowicy czyścić, bo dawno tam kaset nie było słuchane. I teraz Sharp.
Mm, I'm in love with you. I like your style.
Tutaj się kończy. Bez turbo, czy bez subwoofera? Z subwooferem. No spora różnica. I przestrzeń bardzo ładna. Philips na pewno nie będzie miał takiej przestrzeni. Naprawdę, Sharp nawet jeśli będzie słabszy, to Philips nie będzie miał takiej przestrzeni. Hmm, gdzie tutaj się przełączało na ten magnetofon? Tutaj. O kurczę, za wolno. Muli, muli ten magnetofon. No tak, bo w nim były obroty za wolne. No i już słyszę, no, pierwsze porównanie to jest takie, pierwsze wrażenie znaczy. Yy, no gra mocniej, ale już nie tak dźwięcznie. No bardziej, bardziej jak Hitachi, który też nie gra tak dźwięcznie, gra mocno, skrzyń, skrzynkowato, tak trochę ja to z szafą jakąś grającą porównywałem. Bo ma te wszystkie tony, ale one nie są tak subtelne jak w Philipsie, także Philips gra ładniej. A w ogóle tutaj jest włączone podbicie.
Ale zdecydowanie za wolno on gra. No i tu jest power. A, tutaj było bas. No dobra, wyłączę podbicie. I teraz, i teraz zobaczyć, jaka jest różnica w basie, bo jak wiadomo, w jakości jednak, tak jak podejrzewałem, tak jak myślałem, Sharp gra ładniej o wiele. No jasne, że Sharp gra ładniej. No dobra, bo kaseta jest za wolna, zobaczmy na radiu. Hmm. Kurczę, trochę po omacku tutaj, bo... A, i tutaj też inaczej się regulowało, także... Mm, teraz się z tym nie pobawię jednak. No ale nie, no to już wystarczyło po tym teście z kasety. Yy, hmm. Żeby to podsumować. No co z tego, że Philips gra mocniej, kiedy Sharp gra o wiele ładniej, ale dłużej tutaj nie ma się co kaleczyć, bo w Philipsie obroty są jakieś bezsensowne. Tutaj podbicie, no to już tak za bardzo łomocze. Za głośno nie ma, nie da się słuchać, bo jakość dźwięku spada, kiedy się daje głośniej. Nie, Sharpa się o wiele przyjemniej słucha. Dużo ładniej to to gra. To jest jakość. Nawet chyba trochę stabilniej, ale też przesterowuje, ale tak bardzo na jakości nie traci, tylko przesterowuje, a, a Philips trochę już na jakości traci, dźwięk się zmienia. Tak bardziej średni, bardziej się spłaszczają te tony niskie i wysokie. A Sharp gra tak samo ładnie, tyle że przestery wchodzą. No ale wtedy można wyłączyć bas, jak się chce słuchać głośniej. I też aż tyle tych przesterów nie będzie. Zobaczmy.
Nie, ale jednak z, to podbicie w, w, znaczy w Sharpie też robi robotę. Mm, I tak się tego ładniej słucha z tym podbiciem. Ten subwoofer po prostu jakość dźwięku trochę poprawia, po, poprawia.
Everyone, everywhere.
Bez z subwooferem.
Everyone, everywhere. It's a bass in your mind.
E, średnich to nie za dużo, bo
You're giving me hope, me hope.
wtedy gra nieciekawie. No dobra, jeszcze jedno podejście do Philipsa. Nie, to się tak bardziej tarabani. To nie jest już ta jakość. I stereofonia gorsza, i, i soprany takie bardziej mm, klekoczące, jakby to ująć. Jakość basu też nie jest ładniejsza. Jest tylko mocniejszy, sporo mocniejszy, ale na pewno nie lepszy. Tylko mocniejszy i to wszystko. No i dobra, to na tyle. To kończę, hejka.